Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj pokażę Wam moduł WiFi GeeeTech do drukarek 3D. Link do jego zakupu, tak jak zawsze, znajdziecie w opisie pod filmem. Moduł przyszedł do nas w takim pudełku razem z instrukcją obsługi w języku angielskim, przewodem mikro USB do zasilania, którego aktualnie przy sobie nie mam, oraz z 1 gigabajtową kartą pamięci microSD. Przechodząc już do samego modułu, producent podaje, że jest on kompatybilny z praktycznie wszystkimi domowymi drukarkami 3D. Ja testowałem go z drukarką GeeeTech 10M oraz Creality CR10S i z obydwoma tymi drukarkami moduł działał, jednak były pewne problemy, o czym powiem w dalszej części filmu. Na początku zacznijmy od budowy. Na jednym z boków mamy gniazdo mikro USB do zasilania samego modułu oraz duże USB do podpięcia drukarki. Na górze są trzy diody sygnalizujące. Jedna jest od Wi-Fi, druga od połączenia z drukarką, a trzecia sygnalizuje włączenie samego modułu. Jest też przycisk do resetowania ustawień. No i jeszcze na dłuższym boku mamy slot na kartę microSD, a na spodzie modułu jest numer seryjny, ale to raczej nie jest aż takie ważne. Moduł ten łączy się z chińskimi serwerami, przez co z poziomu naszego smartfona możemy sterować naszą drukarką gdziekolwiek jesteśmy. Niestety do modułu nie możemy podpiąć żadnej kamery na USB, więc do takiego pełnego zarządzania drukarką najlepiej mieć jeszcze kamerę IP, aby po prostu zdalnie dało się podglądać, co się z drukarką dzieje, a poprzez ten moduł wtedy ewentualnie można wyłączyć wydruk, jeżeli coś by się popsuło. Tak jak mówiłem, z modułem miałem parę problemów. Po pierwsze, chyba główny problem to to, że moduł dość często mi się zawieszał. Objawiało się to tym, że po prostu gdy wchodziłem do aplikacji, to postęp wydruku nie był aktualizowany. Lista modeli, które są na karcie SD, o czym powiem, pokażę dokładnie, jak to wygląda w dalszej części filmu, też nie była aktualizowana i po prostu nic się nie dało zrobić poprzez ten moduł z drukarką, więc czasami się ten moduł zawiesza. A po drugie, gdy moduł jest włączony i podłączony do drukarki, która jest wyłączona, to drukarki czasami nie można włączyć. Po prostu gdy podłączymy prąd do drukarki, to oprogramowanie w niej nie wstaje. Wtedy musimy odłączyć moduł, zresetować drukarkę i dopiero jak drukarka się włączy, to podłączyć do niej moduł. Także to jest kolejny problem, dziwny trochę, no i jakby nie patrzeć, trochę wkurzający, bo ten moduł na stałe nie może być podłączony do drukarki. I kolejna rzecz, jaką zaobserwowałem, to często występuje lekkie opóźnienie w wydawanych poleceniach. Na przykład naciśniemy poruszanie się osi w aplikacji na telefonie, a ta oś poruszy się fizycznie za powiedzmy około 5 sekund. Chociaż to jest akceptowalne, no bo jednak wszystkie polecenia muszą przejść przez chińskie serwery.
więc to opóźnienie jest akceptowalne. Także przechodzimy do aplikacji EasyPrint 3D, w której sterujemy całym modułem. Tak wygląda ekran główny. Mamy też listę z sparowanymi modułami naszymi. I tak, na stronie głównej wokół tego obrazka 3D Wi-Fi podczas drukowania jest pokazywany postęp drukowania. Jest przycisk do rozpoczęcia lub spauzowania wydruku, temperatura ekstrudera i stołu. Mamy rozwijaną listę, gdzie po pierwsze możemy poruszać i zerować wszystkie osie. Możemy ustawiać temperaturę dla głowicy i dla stołu, aby się po prostu drukarka rozgrzała. Jest też asystent poziomowania, jednak go nie będę włączał, ponieważ po włączeniu drukarka zeruje wszystkie osie automatycznie, także nie będę tego teraz robił. Jest funkcja do wkładania lub wyjmowania filamentu z głowicy. Mamy Wi-Fi, to jest po to, aby zmienić sieć Wi-Fi, do której podłączony jest moduł, oraz zakładka config, w której ustawiamy prędkość, z jaką ma się komunikować z drukarką, oraz możemy wysyłać customowe komendy G-code do drukarki. Kolejna zakładka, galeria, w której mamy po pierwsze wybór modeli z chmury, ponieważ dzięki temu modułowi możemy wybrać właśnie model z bazy dostępnej w chmurze i rozpocząć wydruk na drukarce. Jednak jest z tym pewien problem. Otóż po pierwsze, z tego co przeglądałem te modele, to są one takie trochę bezsensowne i nie ma tutaj żadnych ciekawych modeli, przynajmniej dla mnie. A po drugie nie ma żadnej wyszukiwarki, więc jedyne co możemy, to wejść w jedną z kategorii i przeglądać bardzo długie listy, ponieważ w żaden sposób przynajmniej nie znalazłem, aby była tu jakakolwiek wyszukiwarka. Jeszcze jedna rzecz, której nie pokazałem w przypadku drukowania modeli z chmury. To gdy sobie wejdziemy w jakiś dowolny model, to mamy tutaj informacje oraz pliki. Możemy wybrać dowolny plik, wybrać drukarkę, na jakiej chcemy drukować, profil drukarki, materiał, jakość, czy ma być dobra, normalna czy słaba, włączyć podpory. Tutaj szczerze mówiąc nie wiem czemu, ale przepływ materiału jest ustawiony na 250%. Nie mam pojęcia czemu. I skala modelu. Więc tych ustawień jest tutaj naprawdę bardzo mało. Przydałoby się trochę więcej, jak na przykład ustawienie nawiewu czy czegoś takiego. No ale niestety nie ma tutaj takich rzeczy. Druga zakładka to drukowanie modeli z karty SD, która jest wsadzona do drukarki. Gdy odświeżymy, to pokazują nam się modele, które właśnie są na karcie włożone do drukarki.
I tutaj też jest pewien problem. Otóż jak sami widzicie, tutaj akurat za bardzo tego nie widać, chociaż przy ostatnim modelu widać, nazwa modelu jest bardzo krótka, jest dosłownie parę znaków, a dalej jest jakiś dziwny kod, nikomu niepotrzebny. Moim zdaniem nazwy modeli powinny być dużo dłuższe, abyśmy po prostu wiedzieli, co drukujemy. A trzecia zakładka to karta SD włożona do modułu GeeeTech. Na tą kartę też możemy wgrać G-code i rozpocząć drukowanie. Chociaż raczej preferowałbym i zalecałbym drukowanie z karty SD włożonej do drukarki, ponieważ gdy komunikacja drukarki z modułem się przerwie lub moduł się zawiesi, to w przypadku drukowania z karty SD wsadzonej do modułu drukowanie również nam się przerwie. I z tą listą też często bywa tak, że nie chce się odświeżyć i to oznacza, że nasz moduł się zawiesił i musimy zresetować moduł. Nie wiem, czy to wcześniej mówiłem, ale aby go zresetować, jedyna opcja to odłączenie i ponowne podłączenie go do prądu, więc zdalnie w żaden sposób nie możemy go odwiesić. No i już ostatnia zakładka w całej aplikacji. W niej mamy po pierwsze sparowane moduły z naszym kontem. A, bo w sumie tego nie powiedziałem. W aplikacji, aby sparować moduł, najpierw musimy założyć konto oczywiście. Więc mamy sparowane moduły, profile drukarki. Ja tu mam jeden, gdzie ustawiamy wymiary stołu i czy ma grzany stół, oraz materiały, w którym ustawiamy temperaturę głowicy i temperaturę stołu. No i więcej ustawień drukowania nie ma. I oczywiście te ustawienia, profil drukarki oraz profil materiału, one są wykorzystywane tylko i wyłącznie do drukowania z chmury. W przypadku drukowania z dowolnej karty SD oczywiście wykorzystujemy te ustawienia, które ustawiliśmy przy tworzeniu pliku G-code. Także podsumowując, moduł WiFi GeeeTech aktualnie w sklepie GearBest kosztuje 78 zł. I szczerze mówiąc muszę przyznać, że jest on dość średni. Główna jego wada to myślę, że jest to, że nie można do niego podłączyć żadnej kamery USB. Jeżeli chcemy w 100% zdalnie sterować drukarką, to potrzebujemy jednak kamerę IP, która będzie stała przy drukarce, aby dało się patrzeć, co się z nią tak naprawdę dzieje. No bo z samym modułem, gdy nie widzimy, co się dzieje z drukarką, to jest to trochę bezużyteczne. Bo jednak chyba nikt nie kupuje takiego modułu, aby sterować drukarką siedząc 5 metrów dalej. Nie ma to po prostu sensu. A tak naprawdę w bardzo podobnej cenie możemy sobie kupić Raspberry Pi. Na Raspberry Pi zainstalować oprogramowanie Octoprint. Do Raspberry można bez problemu podłączyć kamerę. I po prostu oprogramowanie Octoprint ma dużo więcej funkcji, i różnych innych bajerów, więc moim zdaniem dużo bardziej opłaca się kupić Raspberry Pi. Jeżeli jednak ktoś szuka gotowego rozwiązania, które kupujemy i od razu podłączamy do drukarki, nie musimy bawić się w instalację Linuxów i tak dalej, no to można kupić ten moduł GeeeTech, jednak trzeba liczyć się, że występują z nim problemy. Jeszcze raz powiem, że link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia.